Po czym poznać, że jej się podobasz? Ona jest przy tobie. Dziękuję. Yo, witajcie, z tej strony Wiktor. A dzisiaj poruszymy temat tego, w jaki sposób poznać, że jej się podobasz. I tak jak mówiłem we wstępie, przede wszystkim po tym, że ona jest przy tobie. Ale ja wiem, że to dla Was nie jest wystarczająca odpowiedź, więc rozwijmy ten temat. Bardzo często, kiedy gdzieś tam w internetach szukacie różnych porad na temat tego, po czym poznać, że jej się podobasz, znajdujecie masę odpowiedzi pod tytułem podobasz się jej, bo ona bawi się włosami, bawi się ustami, bawi się kolczykami, ustawia nogi tak, ustawia nogi nie tak, ustawia ręce tak, ustawia ręce nie tak, ma otwartą, zamkniętą mowę ciała i pierdyliard różnych rzeczy, które tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. I pierwszą i najważniejszą rzeczą, którą chciałem przekazać w tym filmie, jest fakt, że nie powinniście w ogóle na to zwracać uwagi. Przede wszystkim jedyną i największą oznaką zainteresowania kobiety jest sam fakt przebywania z tobą. Żyjemy w XXI wieku, w wolnym kraju i kobieta nie ma obowiązku przebywać z tobą, więc uwierz mi, że gdybyś się jej chociaż troszkę nie podobał i chociaż troszkę nie byłaby tobą zainteresowana, zwyczajnie nie spędzałaby z tobą czasu. Jednym z największych błędów, który popełnia wielu adeptów sztuki uwodzenia, jest poszukiwanie na siłę oznak zainteresowania kobiety. Tak, patrzycie na tą kobietę jak na jakąś zwierzynę i szukacie wielkich oznak zainteresowania, znaków dymnych i innych sygnałów, które sprawią, że nagle poczujecie się dowartościowani i stwierdzicie, że wasz podryw ma sens. Jednakże musicie wyjść z najważniejszego założenia. Żadna kobieta nie powie wam wprost, że się jej podobasz. Tak, takie są realia. Oznaki zainteresowania kobiety są bardzo subtelne i tak naprawdę skupianie się na poszukiwaniu tych oznak zainteresowania jest zwyczajnie bezsensowne, bo wtedy stracicie sedno całej rozmowy i będziecie skupieni tylko i wyłącznie na wyłapywaniu szczegółów, które i tak nie mają większego znaczenia. Dlatego najlepszym rozwiązaniem, które mogę Wam polecić, jest założenie z góry, że jej się podobasz, bo ona jest z Tobą na tej randce, siedzi, spędza czas. I gdybyś się jej nie podobał, to ona by zaraz wymyśliła jakąkolwiek wymówkę do tego, żeby pójść. Dlatego pamiętaj, czym dłużej z nią jesteś, tym bardziej jej się podobasz, albo tym bardziej wpadasz we friendzone. A o tym, jak nie wpaść we friendzone, nagram film. A jak nagram film, to się pojawi tutaj. Dlatego podsumowując ten krótki film. Po pierwsze, nie szukaj oznak zainteresowania. Po drugie, załóż z góry, że skoro ona z tobą spędza czas, to znaczy, że jej się podobasz. Po trzecie, baw się rozmową i nie szukaj różnych potajemnych znaków dymnych, które potwierdzą ci, że jesteś fajnym, atrakcyjnym gościem. I uwierz mi, tak będzie ci żyło się lepiej. I tym krótkim przesłaniem kończę ten film. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj kanał, zobacz sobie również inne filmy. Myślę, że mogą Cię zainteresować. Trzymaj się, cześć!